Witaj w kursie TypeScript dla testerów Ekspresowe podstawy. Opowiem Ci tutaj w dużym skrócie o najważniejszych elementach tego języka. Link do darmowych materiałów do tej lekcji wraz ze specjalnie przygotowanym repozytorium znajdziesz pod tym nagraniem i na naszej stronie jak testować kropka p l. A jeśli chcesz dokładniej poznać ten język programowania, to rzuć proszę okiem na nasz kurs JavaScript oraz TypeScript dla testera. Tam dokładniej i z dużą dawką praktyki omawiamy te języki. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w specjalnie przygotowanym repozytorium w katalogu Theory pięć myślnik functions w pliku jeden myślnik functions T S. W tym nagraniu opowiem Ci pokrótce, czym są funkcje. W dużym uproszczeniu funkcje to są bloki kodu, które możemy następnie w wielu miejscach reużywać, a kod w funkcji może wykonywać bardzo różne zadania. To przejdźmy od razu do przykładu. I mam tutaj taki najprostszy przykład funkcji bezargumentowej. No i taka funkcja, taka deklaracja funkcji zaczyna się od słówka kluczowego function, następnie mamy nazwę funkcji, nawiasy okrągłe, a następnie nawiasy klamrowe, w których znajduje się ciało funkcji, czyli kod, który będzie wykonywany przez tą funkcję. I tutaj w tym przypadku mam tutaj prostą funkcję, która wypisuje mi informację na konsoli. A jak teraz wykorzystać funkcję? Jak mamy funkcję zadeklarowaną pod daną nazwą, to wystarczy, że w kodzie odniesiemy się do tej nazwy tej funkcji z nawiasami okrągłymi, czyli wywołujemy sobie w tym miejscu funkcję i w tym miejscu nasz kod z tej funkcji zostanie wywołany. Czyli jak widzisz, w prosty sposób jesteśmy w stanie reużywać jakiś tutaj zadeklarowany kod wiele razy w naszych skryptach. Możemy sobie też uruchomić teraz ten skrypt, aby zobaczyć, czy tutaj na pewno dostaniemy na konsoli to, czego się spodziewamy. Czyli otwórzmy sobie plik package kropka json, odnajdźmy sobie skrypt, który uruchomi nasz plik. To będzie T pięć S jeden run script. No i wróćmy sobie do naszego modułu. Ok, po chwili jesteśmy tutaj w wynik. Odnajdźmy sobie sekcję what is a function. No i faktycznie dostaliśmy tutaj hello world, czyli to wywołanie funkcji zadziałało. To był taki najprostszy przykład funkcji bezargumentowej, no gdyż nie przyjmuje ona żadnych tutaj parametrów, żadnych argumentów, które następnie możemy w ciele funkcji wykorzystać. Zobaczmy teraz, jak wygląda funkcja z parametrami. No i taka funkcja, która przyjmuje jakieś parametry, to jest znowu deklaracja funkcji, która zaczyna się od słówka kluczowego function, następnie nazwa funkcji, nawiasy, no i w nawiasach musimy podać to, jakie parametry ta funkcja przyjmuje. W tym przypadku ta funkcja przyjmuje tutaj name, który jest typu string, czyli oczekujemy, że przyjdzie tutaj wartość typu string. A następnie mamy ciało funkcji, w którym możemy sobie wykorzystać parametry, które tutaj przychodzą do tej funkcji. Czyli my tutaj po prostu wypisujemy na konsoli sobie taką informację. I tak wygląda wykorzystanie funkcji, która przyjmuje jakieś parametry, czyli nazwa funkcji, nawiasy, a w nawiasach po kolei przekazujemy parametry, które wskakują właśnie na to zdefiniowane wcześniej miejsce, a następnie mogą być wykorzystywane dalej w ciele funkcji.
I tutaj te dwa wywołania tej funkcji dadzą nam na konsoli dokładnie ten napis, czyli hello Anna, hello Krzysztof. I teraz zobaczmy, jak wygląda deklarowanie wartości, które są zwracane przez funkcję. Zatem przejdźmy do kolejnego przypadku. Mam tutaj przykład deklaracji kolejnej funkcji. Znowu słówko kluczowe function, następnie nazwa tej funkcji, w tym przypadku add, czyli dodawanie wartości. Ta funkcja przyjmuje dwa parametry. Oba te parametry są typu number i tutaj po dwukropku definiujemy, co ta funkcja zwraca, czyli wartość jakiego typu. Czyli tutaj będziemy się spodziewać, że funkcja ta zwróci nam wartość typu number. W ciele funkcji mamy wykonywane dodawanie i mamy też tutaj słówko kluczowe return, które powoduje, że ta wartość z dodawania zostaje zwrócona. Również co ważne, ten zapis, który tutaj mamy, możemy też inaczej zapisać. Mianowicie, muszę tylko zmienić nazwę tej funkcji, czyli const sum of, następnie zmienna sum a plus b i tutaj możemy też zwrócić teraz sumę. Ten zapis jest równoważny temu zapisowi. Czyli teraz już wiesz, jak funkcja zwraca jakąś wartość za pomocą słówka kluczowego return i bardzo ważne jest określenie też typu zwracanej wartości. A jak się wywołuje taką funkcję? Dokładnie tak samo jak poprzednio, czyli add i przekazujemy tutaj dwie wartości. Co ważne, z racji, że ta funkcja zwraca sumę, to przypisujemy sobie wartość, jaka jest zwracana z tej funkcji, do zmiennej, a następnie tą zmienną wypisujemy na konsoli. No i faktycznie tutaj taki wynik otrzymamy. A co jeśli próbowalibyśmy tutaj przekazać wartość na przykład typu string? To jeśli byśmy chcieli wykonać tego typu operację, to tutaj V S Code podpowiada nam, że nie jesteśmy w stanie przypisać wartości typu string do wartości typu number, czyli już w tym miejscu mamy tutaj ostrzeżenie. Natomiast jeśli spróbowalibyśmy uruchomić sobie ten skrypt ponownie, właśnie ze zmienioną wartością, i skrypt nasz się odpalił, a na konsoli dostaliśmy dosyć ciekawy wynik, dostaliśmy wynik pięćdziesiąt jeden. I dlaczego tak się dzieje? Gdyż bez żadnych dodatkowych zabezpieczeń oraz konfiguracji TypeScript jest od sprawdzania i dodawania nam typów, a pod spodem tak naprawdę działa JavaScript. I w JavaScriptie typy nie są uwzględniane, tylko kod pod spodem wykonuje właśnie operację pięć plus napis jeden, wszystko jest zamieniane na napis, no i finalnie otrzymujemy sumę pięćdziesiąt jeden po dodaniu piątki i jedynki, gdzie jedynka jest napisem, a piątka jest typu number. Jeszcze na koniec dwa słowa o zwracanych typach. Pamiętaj, żeby w TypeScriptie zawsze dodawać informacje, jakie typy są zwracane z danej funkcji. I tutaj dla przykładu mam jeszcze funkcję, która sprawdza, czy wartość liczbowa w zmiennej jest większa bądź równa jakiejś zadanej wartości. I ta konstrukcja zwraca true albo false, czyli wartość typu boolean. I ta wartość jest tutaj też wyświetlana na konsoli. Dobrze, ale możesz zapytać, ale co w przypadku takich funkcji, jak mieliśmy tutaj na początku, na przykład say hello.
Co w takim przypadku, jeśli funkcja nie ma tutaj żadnego wyrażenia typu return, to co taka funkcja zwraca w tym momencie? I w tym przypadku, to jak sobie najdziemy na nazwę funkcji kursorem, to dostaniemy informację w V S Code, że ta funkcja zwraca coś takiego jak void. Void, czyli w dużym uproszczeniu wartość nic. My tutaj również dla spójności powinniśmy właśnie zapisać, że ta funkcja zwraca void. I to było takie ultra szybkie wprowadzenie do funkcji. Zachęcam Cię do eksperymentowania, poćwiczenia na tym kodzie, który dla Ciebie przygotowałem, aby oswoić się ze sposobami deklaracji i wykorzystania funkcji. Wszystkie materiały do tej lekcji znajdziesz pod tym nagraniem na naszej stronie jak testować kropka p l. A jeśli dokładnie interesują Cię tematy związane z funkcjami, to zapraszam Cię do naszego kursu JavaScript i TypeScript dla testera. Jeśli podobało Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowości, a w komentarzu daj mi znać, co najbardziej zaskoczyło Cię w tej lekcji. Tymczasem dzięki wielkie i do zobaczenia już niebawem w kolejnym nagraniu. Cześć!